Doktor Bogusław Grabowski, witam. Janusz Lewandowski zakończył polem minowym.
Witam serdecznie.
Dokładnie użył takiego określenia, pole minowe, że na każdą władzę, na każdą ewentualnie nową ekipę PiS zastawia coś na kształt pola minowego. I coraz więcej min chyba na tym polu, co?
Coraz więcej min, o coraz większej mocy i coraz dalej od obecnego terytorium, czyli coraz bardziej w czasie.
Rozmawialiśmy parę miesięcy przed wyborami.
O budżecie, o projekcie budżecie.
Co się zdarzyło w ciągu paru miesięcy?
No, mówiłem wtedy, że ten budżet jest nie tylko, że źle skonstruowany, to on jest po prostu bezczelny, bo tam tych min jest bardzo dużo. No i teraz się okazuje, że tak jest. Wystarczy ostatnią ustawę, którą przyjęto, przekształcającą Fundusz Solidarności z osobami niepełnosprawnymi, który ma na koncie zero, bo dopiero pierwsze wpłaty od tych, których dochód roczny przekracza 1 000 000 złotych w 2019 roku, czyli wpłyną po rozliczeniu rocznym na początku, w kwietniu, w marcu 2020 roku. Przekształcono Fundusz Solidarności, z którego mają być wypłacone 13 emerytury, ale jednocześnie napisano w tej ustawie, że już wypłacona emerytura w kwietniu tego roku, 2019, która była normalnie wypłacona jak emerytury z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych zawiadywanym przez ZUS, że ona będzie przejęta przez ten Fundusz Solidarnościowy, czyli Fundusz Solidarnościowy zwróci do ZUS-u pieniądze za tę emeryturę. Pytanie, a skąd ma wziąć? A bo on pożyczy też od ZUS-u, który zawiaduje drugim funduszem rezerwy demograficznej.
Kurczę, żeby tak w budżetach rodzinnych można było robić.
Właśnie, ale po co to jest? Proszę popatrzeć, jak kompletnie teraz mają nieprzejrzyste są finanse publiczne dla na przykład takiego człowieka, który jest inwestorem zagranicznym, rezyduje, bo zarządza funduszem emerytalnym w Los Angeles, ma 0,02 punkta procentowego na polskie obligacje, a ma w portfelu 70 krajów, przecież on nie będzie to wnikał, a to kiedyś wybuchnie i skokowo nastąpi dostosowanie percepcji polskiej gospodarki do tego, co będzie ukrywane przez lata.
Wybuchnie. Jak taki wybuch mógłby wyglądać? To znaczy, na czym by ta mechanika, krok po kroku.
Już mówię, po prostu w ciągu 2 miesięcy mamy wzrost stopy procentowej od obligacji z 2% do 4,5% i kurs złotego o 5 czy o 10% się deprecjonuje. Jesteśmy w innym świecie. Koszt pieniądza jest bardzo drogi, koszty obsługi długu zagranicznego rosną o miliardy.
Czy to by wystarczyło?
Ja mówię, że to jest jeden z efektów, bo przecież do tego dochodzi to, że spowalnia tempo wzrostu gospodarczego i to spowolnienie teraz przyspieszyło.
Mhm.
Drugi kwartał tego roku to 4,6, a trzeci już 3,9. Już powyżej 4 najprawdopodobniej nie wyjdziemy.
A czwarty pan się spodziewa?
Myślę, że będzie też około 3,9, 3,8. W następnym roku ustawa budżetowa przewiduje 3,7. Nie ma takich możliwości. Będzie bardziej 3, 3,2 niż 3,5 czy 3,7.
Z tendencją w dół cały czas?
Z tendencją w dół. Oczywiście. Teraz jeszcze a propos tych min.
No proszę zwrócić uwagę, teraz mamy taką polemikę, że były wiceminister pracy Marczuk, który poszedł do Polskiego Funduszu, no właśnie on teraz tak tragizuje, jakie to będą niskie emerytury w 2080 roku, że to będzie 1000 zł w przeliczeniu.
To mój ulubieniec ostatni. Bo szczery chłopak jest. Po 4 latach rządów PiS-u każe nam zapinać pasy.
Tak, i mało tego, to byli ludzie razem z jego szefem, czyli Pawłem Borysem, którzy przecież brali udział w procedurze podwyższania wieku, obniżania wieku emerytalnego, gdzie wszyscy ekonomiści mówią, to się skończy nie tylko źle dla finansów publicznych, ale dla emerytów, szczególnie dla kobiet, które będą mieli głodowe emerytury.
W ciągu 20 lat, powiedzmy 20 lat, tak nachybił.
Ale jeszcze jedna.
Ja mówię o 20 latach za sekundę, bo mówię o tych 20 latach, ponieważ de facto Marczuk w tym swoim słynnym twicie sam podał taką perspektywę, że mniej więcej 2040 z groszami to już będą 1000, 1100.
On jeszcze 2000...
To w ciągu 20 lat fakt, że obniżyliśmy wiek emerytalny, to o jakiej sumie, gdyby to wszystko per saldo, do jednego koszyka wrzucić, ile pieniędzy będzie brakowało w związku z tym, że przez 20 lat dalej funkcjonowałoby obniżenie wieku emerytalnego?
Tak. To znaczy tak, to mówimy w ciągu 20... Za 20 lat, to będziemy kilkanaście, 20 lat, będziemy musieli tylko z tego tytułu, z budżetu państwa do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych dopłacać około 20 miliardów rocznie, co na obecnych pieniądzach to jest 1% PKB, ale pomimo tego, że będziemy tam dopłacać, to emerytury dla kobiet będą o wiele niższe.
Mhm. Zaraz, zaraz. Czyli w ciągu 20 lat to jest 4...
Ja mówię, roczna dopłata wtedy będzie taka.
Czyli w ciągu 20 lat to jest 400.
Tak, łącznie jak sumujemy. Ale panie redaktorze, przecież ta jego wypowiedź mówi tak. On mówi w 2080, bo tam jest na 60, 80 rok, te emerytury będą niskie. A dlaczego będą niskie? No między innymi dlatego, że skrócono wiek, obniżono wiek emerytalny, ale też dlatego, że demografia się źle rozwija. Przecież on był twarzą 500+.
Mhm.
A przecież 500+ po co było zrobione? No przecież miało poprawić demografię.
Nie, no
Czyli wychodzi minister, który wprowadza 500+.
pan to kupił?
To jest, ja tego nie kupiłem, tylko tak, było pokupienie głosów.
Pan wie, po co było. No.
Ale proszę zwrócić uwagę, wiceminister przechodzi po roku od odejścia ze stanowiska, mówi, te 40 parę miliardów, które co roku wydajemy, po to, żeby te prognozy demograficzne, które były złe, żeby zatrzymać, mówi tak, za 64 lata, bo wprowadzono 500+ w 2016. Prognoza na 2080 rok to jest za 64 lat. Mimo że będzie ten 500+ przez 64 lata dotyczyło dwóch pokoleń, nic nie zmieni w demografii, dalej będzie źle. To po co te pieniądze były wydawane? To teraz proszę przemnożyć 64 razy 40 parę miliardów. To jest 2% PKB rocznie. To jest 10% wszystkich wydatków. Czyli podsumowuje twórca programu 500+, to jest wyrzucanie pieniędzy w błoto.
Wspomniał pan o emeryturach kobiet.
A jednocześnie tak, one będą w najgorszej sytuacji.
Czego one powinny oczekiwać?
No bo jeżeli o 7 lat będą krócej pracowały, a o 7 lat dłużej pobierały emeryturę, to mamy przesunięcie 7 lat mniej składek I 7 lat dłużej z tych mniejszych składek wypłacana emerytura będzie dramat.
No to kobieta zapyta, która nas teraz ogląda, no to ile ja dostanę, jak zarabiam dzisiaj 3?
A no to będzie na minimalnej emeryturze. Przynajmniej 1/3 kobiet albo i więcej to będą minimalne emerytury.
Czyli?
No, w tym roku to jest 1050 zł, czy 1100, na rękę to jest 900, w następnym roku to będzie 1000 zł z kawałkiem.
No to Lewica mówi, to my proponujemy minimalną 1600. To będzie rozwiązanie problemu.
Kto mówi?
Lewica.
No i ja rozumiem, że lewica się zrzuci i po 600 zł do tego dołoży.
Nie.
A z czego?
Oni mówią, no oni z tego, że ludzie będą płacili, część z nich, pewnie ze 400 tysięcy, wyższe składki, a jeszcze im się utnie na górze i będą pieniądze na...
I teraz, panie redaktorze, pokazał pan dylemat, w jakim jest Polska i będzie przez następnych 10 albo więcej lat. Pokazał pan alternatywę dla tego, o czym przed chwilą mówiliśmy, czyli co proponuje lewica. Jaki jest aksjologia, jaki jest powód, żeby w państwowym, obowiązkowym systemie, który dotyczy na kuli ziemskiej raptem 1 200 000 ludzi, a mamy 7,5 prawie, czyli jakaś mała część ludzi żyjących na ziemi, to dotyczy tylko Europy i Ameryki Południowej, ma system emerytalny powszechny, obowiązkowy, państwowy. Dlatego, że większość uważa, że nie należy człowieka zmuszać. Przecież każdy człowiek wie, że może żyć dłużej niż jego aktywność zawodowa. I przez kilka tysięcy lat, jak ludzie żyli, nie było żadnych systemów emerytalnych. One powstały 100 lat temu i dotyczą tylko 1/5, 1/6 ludzi żyjących na świecie. To jeżeli ktoś zmusza kogoś, żeby w systemie państwowym, powszechnym, obligatoryjnym oszczędzał na swoją emeryturę, to jaki jest powód, żeby zmuszać ludzi, którzy zarabiają po 10, 20, 30 tysięcy, żeby od całej tej kwoty oszczędzali po to, żeby mieli emeryturę na poziomie 15-20 tysięcy? Przecież to zabezpieczenie powinno dotyczyć tylko niezbędnych wydatków na wieku, kiedy nie świadczymy pracy.
No ale my wiemy, o co chodzi.
I dlatego nie wolno przekraczać tej kwoty 30-krotności, a już powiedzenie ludziom, że tak, ty masz płacić więcej niż 30-krotność, to po to jest system podatkowy.
A my ci to ukradniemy.
Więc mamy taką alternatywę.
Ale to pani posłanka Biejat, która była na miejscu pana doktora tydzień temu, powiedziała: nie, nie, spokojnie. Podatki też podniesiemy.
No więc nie będziemy mieli...
Niech pan się niecierpliwi, panie doktorze.
Aktywność gospodarcza spadnie. Ludzie, którzy będą niesłusznie, wbrew logice, na której oparty jest obowiązkowy system emerytalny, będą płacili za duże składki, więc będą uciekali przed tym prowadzenie działalności gospodarczej. Przecież teraz prawie 5 milionów ludzi jest wyłączonych z systemu płacenia składki w oparciu o swoje dochody, bo płacą ryczałt jak prowadzący działalność gospodarczą, bo mają jakieś karty podatkowe i tak dalej. Czyli nie mają powiązanej składki z dochodem, więc będą uciekali w takie formy świadczenia pracy w innej formie prawnej, w umowie o dzieło, umowę zlecenia, tak, gdzie się płaci od procenta, od minimalnej albo średniego wynagrodzenia, albo wcale się nie płaci i tych pieniędzy nie będzie.
Ale czy pan nie maluje obrazu zbyt czarnymi farbkami? Widzieliśmy, wszyscy państwo widzieli Black Friday, a właściwie weekend cały.
Nigdzie samochodu nie można zaparkować. Ludzie mają morze pieniędzy, obniżki, zniżki.
Panie
Gospodarka się kręci, a pan tutaj cały czas histeryzuje. Panie doktorze.
redaktorze, przez 20 lat klimatolodzy, fizycy atmosfery mówili o zmianach klimatu i też ich wszystkich obśmiewali. A teraz już chyba gołym okiem ludzie widzą, a młodzież tym bardziej, bo to ich dotyczy, co się dzieje z klimatem. Praw ekonomii się nie zmieni. Możemy sobie powiedzieć, że będziemy manipulowali tak, żeby ich działanie opóźnić w czasie. Ono będzie wtedy mniej dyskrecjonalne, czyli będzie wchodziło nie etapami, a bardziej szokowe. Też dla ludzi. Natomiast to, że gospodarka spowalnia, to, że spadają nakłady inwestycyjne, na przykład jeżeli przerzuciliśmy koszty wszelkiego typu kupowania głosów przez PiS, bo obniżyliśmy PIT o 1 punkt procentowy na samorządy,
Na samorządy? No to dobrze, to znaleźliśmy winnego kłopotów, które ludzie częściowo.
ale te samorządy już przestają inwestować, za rok w ogóle nie będą inwestowały.
Właśnie, bo źle inwestują, źle gospodarują.
I przez to, że one źle inwestują, że nie będą inwestowały.
Słyszy pan doktor ten argument.
Ja już słyszę, ja rozumiem.
Dajemy wam z PIT-u coraz więcej pieniędzy, jest wzrost gospodarczy, a wam jest wciąż za mało i nie jesteście w stanie tym gospodarować.
Panie redaktorze, Polacy nie są naiwni. Spadnie tempo wzrostu, w tym czasie wzrośnie inflacja, może nie aż tak bardzo.
Nie są? To, co pan powiedział o wieku emerytalnym, które te argumenty są miażdżąco przekonujące, biorąc pod uwagę sondaże, jakie były w sprawie na przykład obniżenia emerytur, śmiem powiedzieć, chyba lekko osłabiają pana odważną tezę.
To znaczy, ja bym powiedział tak, nie mają pogłębionej refleksji, ale mają płytką portfelową, więc jak będą widzieli coraz mniej w portfelu, a to, co dostają od państwa, na przykład 500+, będzie coraz mniej warte, bo nie będzie można podnieść, bo przecież nie będzie przestrzeni finansów publicznych, a inflacja będzie rosła, to przyjdą i wystawią rachunek rządzącym.
Ja trochę kpię, ale tak myślę sobie, bo pan doktor przedstawia ten raczej czarny, mroczny obraz.
On nie będzie za rok, ale
Ja wiem, ja wiem. I tu jest pewien dylemat pod tytułem, to wszystko wydaje się dość abstrakcyjne. No, emerytura bardzo niska, ale przecież nawet jak ktoś ma już po 50, to no przecież to nie jest jutro, prawda? Skutki zamachu na sądy, o których mówił profesor Matczak, może w ogóle.
nie muszą mi się zdarzyć w ogóle tak.
Skutki kłopotów Polski, słabnącej pozycji w Unii Europejskiej, o których mówił Janusz Lewandowski. No dobra, co mnie to obchodzi, a ten parę miliardów, miliardy, abstrakcja. I teraz pytanie, ten dramat chyba polega na tym, że jak ludziom powiedzieć o tym, że te setki tysięcy samochodów, być może, a na pewno dziesiątki, w ostatnich dniach I zakupy, i zakupy, i wielki ścisk w sklepach, który będzie za chwilę.
Że to prowadzi...
Że to jest może okej, ale to o niczym nie świadczy. Że tak naprawdę, czy weźmiemy smog, czy weźmiemy Unię, czy weźmiemy sądy, czy weźmiemy gospodarkę, czy weźmiemy emerytury, to wszyscy siedzimy na wielkiej bombie zegarowej.
Panie redaktorze, no w taki sposób, tak? Jest jedynie, co możemy mówić, to możemy edukować, możemy tłumaczyć, możemy pokazywać. Tak było z klimatem, ale
I wtedy usłyszymy, a mówiliście w 2015, że nas na to nie stać, a pokazaliśmy, że was że stać.
tak, no tak. To jest tak samo, jak było z klimatem. Mówiliście, że ocieplanie klimatu, a proszę bardzo, zima najgorsza od stuleci. A mówiliście, że ocieplanie klimatu i tak dalej.
Jaka tam najgorsza?
Ja mówię 10 lat temu, bo klimatolodzy mówili tak.
No tak, pamięta pan białe Boże Narodzenie? Bo ja ostatni raz chyba w 2004 w Warszawie widziałem.
Tak, i dlatego Polacy tak wzruszają ramionami, a prezydent jedzie i mówi, mamy węgla na 200 lat, nie pozwolimy zamordować polskich kopalni i tak dalej. No i jedną z metod uczenia, tą gorszą i tą bardziej jest metod uczenie się przez doświadczenie. Niestety, być może, że trzeba będzie następnego doświadczenia, bo wyrosły nam całe pokolenia, które w 89 roku miały 10 lat. Proszę zwrócić uwagę, ludzie do 40 roku życia nie mają żadnego doświadczenia związanego z kryzysem gospodarczym, ze spowolnieniem, ze stagnacją poziomu życia.
Mhm.
Ja tylko chcę powiedzieć, że polski poziom życia w 89 roku był taki jak Ukrainy. Dokładnie taki sam. Więc być może, że mamy pokolenie, tak jak pokolenie baby boomu w Stanach Zjednoczonych powojenne, które było hołubione bardzo długim okresem dobrej sytuacji, a które jednocześnie no, jest bardzo podatne na populizm.
I zaraz pan usłyszy, okej, boomer na to, nie?
Jest podatne na populizm, no bo odeszliśmy od tego, żeby uczyć dzieci w szkole o faktach. Przenieśliśmy więcej pozyskiwanie wiedzy do mediów społecznościowych, gdzie jest więcej fake newsów. Przecież jak się młodego człowieka spytam, czy sprawdził w encyklopedii, to on mówi, że sprawdził w Wikipedii. Dla młodych ludzi Wikipedia jest encyklopedią. Oni nie wiedzą, w ogóle nie wiedzą, co to jest encyklopedia. Większość z nich, ponieważ większość Polaków nie ma nawet jednej książki, nie widział na oczy encyklopedii. No więc być może, że to pokolenie musi doświadczyć tego, co moje.
Tylko dramat polega, panie doktorze, chyba na tym między innymi, że nawet jak się nic złego teraz nie stanie zapisu i kiedyś odpowiedzialni ludzie przyjdą do władzy, a nie tylko tacy, którzy będą kłamać od rana do wieczora i kupować za pieniądze ludzi dalsze sprawowanie władzy, że ta nowa, inna władza będzie musiała zacząć mówić prawdę. Ja nie wiem, czy ludzie nie wywiozą tej władzy na taczkach za prawdę.
Nie, panie redaktorze, ta władza, która teraz rządzi, doświadczy już niezadowolenia społecznego wynikającego z sytuacji gospodarczej.
Tak pan mówi?
Czy pan sobie wyobraża, że nauczyciele z zadowoleniem wrócili 1 września do szkoły? A jakie są perspektywy na znalezienie pieniędzy na ich podwyżek?
Ale to już... Ale ta władza już powiedziała obywatelom, nauczyciele Mamy ich gdzieś. Bujajcie się, to wasze dzieci mają problem.
Właśnie, tylko że na razie ludzie myślą, że to nauczyciele mają problem, a jeszcze nie wiedzą, a za rok, dwa się dowiedzą, że to ich dzieci, czyli oni sami będą mieli problem z niskim poziomem nauczania, z większą frustracją dzieci, z większymi problemami wśród nieletnich. Administracja, przepraszam, związki zawodowe NSZZ Solidarność, gdzie chronią administrację? Czy pan myśli, że teraz będą podwyżki na administrację publiczną, na pracowników sądownictwa? Czy jeżeli my teraz szukamy choćby 5 miliardów lewą ręką do prawej kieszeni po to, żeby nikt nie widział, żebyśmy nie przekroczyli reguły wydatkowej, a za chwilę, za rok będziemy przekraczali na pewno wszystkie możliwe ograniczenia i wejdziemy w procedurę nadmiernego deficytu, jak nie w 2021, to w 2022. Przecież ten budżet się teraz spina tylko dlatego, że mamy około 20 miliardów jednorazowych wpływów, których za rok nie będzie. A za rok nie będzie 20 miliardów i jednocześnie będzie o wiele niższe wpływy do budżetu z powodu wolniejszego tempa wzrostu gospodarczego.
Podsumowując, czy sprawa klimatu, czy sprawa sądów, czy gospodarka, czy emerytury, czy służba zdrowia, czy edukacja, leci ten polski samolot, my wszyscy na pokładzie i wystarczy nie zatykać uszu, żeby usłyszeć strasznie głośne terrain ahead, pull up, pull up.
Dlatego wiceminister tego rządu mówi: zapnijcie Polacy pasy. No właśnie dlatego mówi. Szkoda tylko, że na tyle miał swoje pokłady etyczne, że brał w tym udział jeszcze rok, 2 lata temu.
Doktor Bogusław Grabowski, panie doktorze, dziękuję bardzo. Spotkamy się za 2-3 miesiące, kiedy pan opowie o dalszym pogarszaniu się sytuacji gospodarczej Polski.
Dziękuję. Niestety tak.
Serdecznie dziękuję.